Jak otworzyć i prowadzić sklep stacjonarny? Cześć, nazywam się Mirosław Wróbel i prowadzę kanał Biznes to my. Cześć kochani, witam Was gorąco. Fajnie, że znowu jesteście. Cieszę się bardzo. Dziś fajny temat, który jest bliski mojego sercu, ponieważ mówimy o prowadzeniu sklepu stacjonarnego. Ja to prowadziłem kilkanaście lat, wiem o tym prawie wszystko. Prowadziłem przede wszystkim sklep z odzieżą, galanterią. Było fajnie i chcę Wam o tym opowiedzieć, co uważam i jak to się powinno zrobić. Słuchajcie, jeśli chcesz otworzyć sklep stacjonarny z jakimś czymś, ja osobiście miałem odzież, a Ty może chcesz z butami. Dostałem właśnie tutaj, pozdrawiam kolegę, który mi podsunął pomysł. On chce otworzyć, żeby go ojciec otworzył sklep z butami. Fajne, moja znajoma miała obok mnie sklep, był z butami. Tak fajne, fajne, fajne klimaty. Słuchajcie, i moje uwagi, uważam, że robi ktoś błąd lub coś. Pierwsza rzecz, jeśli, cały czas mówię, jeśli chcesz otworzyć jakiś biznes, naucz się tego biznesu. Naucz się tego biznesu, otwierasz sklep, to są już jakieś inwestycje. Musisz wiedzieć, co ty chcesz robić. Czyli jeśli chcesz handlować butami, twój asortyment musisz znać. Musisz znać zasady, co ludzie chcą kupować, jaki ty masz ten rynek, to co powiedziałem w niektórych poprzednim odcinku, że rozeznaj konkurencję, zobacz co tam jest, porównaj, co ty i dlaczego ty będziesz lepszym niż inni, że zaczniesz to sprzedawać. Samo nic nie przyjdzie. A na pewno błędem jest, jeśli chcesz prowadzić sklep jako inwestor albo nie inwestor. Czyli musisz się zdecydować, albo jesteś inwestorem i przekazujesz pełne pełnomocnictwa jakiemuś pracownikowi i ten kierownik sklepu kupuje, sprzedaje, jest odpowiedzialny za wszystko, albo ty jesteś tym szefem i ty decydujesz, jaki ma być kierunek rozwoju tego sklepu, bo to jest żywy organizm. Musisz to podjąć decyzję. W wypadku tego mojego kolegi, ojciec ma być inwestorem, ale który ma też prowadzić. Moim zdaniem błąd, nie da się, a już na pewno moim zdaniem nie jest za dobrze wprowadzać ciotki, przyjaciele i tak dalej. Jest to błąd, ja to miałem, przerabiałem. Słuchajcie, jest kłopot później, jeśli jest jakiś problem, to tej osoby nie możecie zwolnić.
Bo jak zwolnicie obcą osobę, ona odejdzie, koniec, kropka. Jak to jest rodzina, to jest pretensja w domu. Nie róbcie tego, starajcie się tego unikać, ponieważ później są kłopoty. Później są kłopoty takie, że zamiast siedzieć przy stole rodzinnym, to nagle ktoś jest skwaszony, obrażony dożywotnio, bo został oszukany o 1000 zł. Jedna osoba uważa, że to on oszukał, druga osoba, że tamta osoba. Nieporozumienia, nie róbcie tego. Nie róbcie tego. Mówią, że fajne, najlepiej rodzina na zdjęciu, jeszcze poobcinać, jest najlepiej. Słuchajcie, rodzina ma być fajna. Ja jestem za tym rodziny, prorodziny, jestem tak za tym. Ale w biznesie, jak ty masz być zwierzchnikiem rodziny, kogoś w rodzinie, a tu jest wypadek, właściciel ma mieć pracownika w postaci ciotki, to nagle się okaże, że się nie będą dogadywać. Bo każdy ma inną wizję. A jeśli jest osoba osobna, czyli osoba obca, to jak szef powie, tak zrobi. Nie ma wyjścia. I jak się jej nie podoba, to może odejść i nie będzie problemów, konfliktów rodzinnych. Słuchajcie, unikajcie tego. Moje zdanie jest takie, chyba że jest wspólnikiem, kiedy wykłada kasę, jest inwestorem tak samo i razem zarządzają, robią narady, dogadują się. Ale tylko w tym wypadku. Kiedy są udziałowcami, spółkami, wspólnikami, jak w tym wypadku. Najlepiej udziałowcami w spółce z o.o., bo to jest najlepiej. Ale to jest inny temat. Dlaczego? Bo jak spółka z o.o., jesteście udziałowcami, macie prezesa, to prezes zarządza firmą, a niekoniecznie udziałowcy. To jest najważniejsze. A przy spółce cywilnej sami razem możecie się pokłócić, znowu będzie ta sama sytuacja, że nie będziecie siedzieć przy swoim stole rodzinnym, się będziecie kłócić. To jest taka dygresja. Wracając do pomysłu, jeśli już zdecydowałeś się, znasz się na towarze, który chcesz handlować, na przykład handlowałeś na targowisku, gdzieś tam czujesz temat, znasz temat, super. Jak go nie znasz, masz kłopot. Pamiętaj o lokalizacji miejsca sklepu. Jeśli masz swój sklep, twój prywatny, to okej, prawdopodobnie ten sklep już tam istniał, jest to w jakimś miejscu. Ja też tak miałem i za chwilę wytłumaczę Wam różnicę. Ale jeśli masz wynająć sklep, to staraj się znaleźć ten sklep w jak najlepszej lokalizacji. W jak najlepszej lokalizacji. Dlaczego? Tak, żeby ludzie, którzy przychodzą, żeby była jak największa ilość ludzi, żeby mogli do Ciebie trafić. Bo jeśli Ty będziesz gdzieś tam z boku, w jakiejś uliczce i zrobisz nawet sklep super fajny, kto do Ciebie trafi, jeśli tam nie będziesz miał klientów? I tu jest właśnie ten przykład. Ja mam jeden z moja nieruchomość jest blisko rynku. Słuchajcie, ona jest od rynku 150 metrów, od głównej ulicy. Od rynku właściwie. 150 metrów. Ze względu na to, że główna ulica, do głównej ulicy mam gdzieś koło 50 metrów, to ten sklep nie pracuje tak, jakby był na tej głównej ulicy. Wszyscy ludzie idą prosto na rynek, przechodzą na rynku, a tu w tej ulicy 50 metrów dosłownie ludzie spacerują, ktoś tam przechodzi, ktoś trafi. Od czasu celowo ktoś przychodził, już ten sklep tutaj nie prowadzę w tej chwili. Ale w tym czasie otwarłem sklep w hipermarkecie. I słuchajcie, otwarłem to w Mikołowie, w sklepie Auchan w galerii, to była jedna z pierwszych. I udało mi się trafić przy głównym wejściu i na rogu ulic, bo to takie są uliczki w środku. I słuchajcie, ja miałem najlepszy punkt w tym hipermarkecie. Dlaczego? Bo tam wszyscy wchodzili, wszyscy wychodzili, było bank, wszyscy przychodzili i każdy do mojego sklepu trafił. Szeroko drzwi otwarte i o to chodzi. Ja tam miałem największe obroty, tam zarabiałem bardzo fajne pieniądze. Dlaczego? Bo tam przechodziło dużo ludzi. I co ciekawe, ceny tego samego towaru, który ja miałem w Żorach akurat i gdzie w Żorach miałem na przykład towar kosztował 1000 zł, to dokładnie ten sam towar w Mikołowie kosztował 1600. O 60% więcej narzutu. I wiecie co? I tam się więcej sprzedawało. Tam w Mikołowie miałem o wiele większe obroty, mimo że towar droższy, ale punkt tak zwany. Jak bardzo znaczenie ma miejsce, w którym chcecie otworzyć. Szukajcie dobrych miejsc. Nie róbcie błędów, że otworzysz gdzieś, bo jesteś otwarty. Nie, ważne, sklep stacjonarny ma bardzo ważne, w którym miejscu on jest. Do ciebie musi trafić ten klient. Dobrze, jak już otworzysz, pamiętaj jedną rzecz, to zrób szyld. Musi się wyróżnić. Jeśli jesteś tam, potem musisz zrobić ładną wystawę, ładny szyld, ładne logo, dobre oświetlenie. Musi być dobre oświetlenie. Słuchajcie, ja się nauczyłem w Mikołowie właśnie, że w sklepie musi być jasno i to jeszcze specjalne lampy są do tego, które inaczej świecą niż normalne. To nie mogą być zwykłe neonówki. To mają być specjalne lampy. Ja już zapomniałem, jak się nazywają, bo teraz są już w ogóle to nowości są, ale chodzi o to, że pokazuje to światło dzienne i światło żółte, robi inny kolor i ten towar wygląda całkiem inaczej. Całkiem inaczej. On oczywiście jak się wyszło na dwór, to wygląda inaczej, ale w momencie kupna tego towaru on wygląda pięknie. I zauważcie, jak chodzicie po sklepach w hipermarketach, tam pełno świateł i te światła są różne. Chodzi o to, żeby zmiksować te światła. Bardzo to jest istotne i jak będziecie to robić, pamiętajcie o dobrym oświetleniu. Nie może to być zimny kolor. Zimne światło powoduje, że towar jest chłodny, każdy się od niego odsunie. Tak to naprawdę ważne jest. Zapytajcie ludzi od światła, jeśli inwestujecie jakieś duże pieniądze w to, to światło jest 80% roboty robi. Wystrój też, ale światło 80%.
Pamiętajcie. Szyld bardzo ładny, to musicie zrobić, wizytówki też musi być i tak dalej, i tak dalej. Jeśli już otworzycie ten sklep, to pamiętajcie, żebyście zatrudnili najlepiej personel, obce osoby z doświadczeniem, handlowcy, tacy osoby, które potrafią prezentować ten towar. Osoba musi potrafić zaprezentować towar. Nie może być tak, że jak otworzy sklep, to przychodzi klient do ciebie i ty nagle go atakujesz. Proszę, proszę, czy mogę pomóc? Pamiętajcie, klient musi sobie wejść, pochodzić, popatrzeć. Wy możecie na niego patrzeć i musicie wyczuć moment, kiedy możecie podejść do niego i zapytać, czy mogę pani w czymś pomóc, ewentualnie zaproponować i tak dalej. Najczęściej klienci sami podchodzą albo patrzą wzrokowo i wtedy trzeba podejść. Trzeba się tego nauczyć, ale to jest bardzo ważne. Bardzo, bardzo ważne. Bo jeśli będziesz atakował, idzie klient i ty go od razu atakujesz, on ucieknie. On ucieknie. Nie narzucajcie się. Pamiętaj, to jest ważne. Dajcie klientowi się rozejrzeć, niech sobie pobawi, pogląda towar i tak dalej. Jak wybrałeś już, że chcesz handlować butami, czy jakąś odzieżą skórzaną, czy odzieżą jakąkolwiek inną, to pamiętajcie, że wybierzcie sobie kategorię towaru. Ja tu odradzam sklepy o niskiej marży i o niskiej cenie. Słuchajcie, jak będziecie mieli niską cenę, niską marżę, to prawdopodobnie się pozamykacie. Ponieważ dlaczego? Bo popatrzcie jedną rzecz. Są komisy samochodowe na przykład, oni na niskiej marży handlują i mają tanie samochody, tak? A są salony samochodowe, drogie samochody i są bardzo bogate, mają dużo pieniędzy. Dlaczego? Bo jak drogimi towarami handlujesz, droższymi, to ten klient też jest, ten klient do ciebie trafi. Tacy klienci są. Są klienci, którzy jak widzą, że to są tanie rzeczy, on ci tam nie wejdzie. Przykład ja kiedyś chodziłem po takich sklepach, ale dzisiaj widzę tę różnicę jakości i ja szukam sklepu, gdzie jest fajnie, wygodnie, ładnie, ładny wystrój i tak dalej, ładna obsługa. I ja za tą samą, podobną koszulę na przykład, ta koszula kosztuje 100-200 zł, a tam gdzieś w takim tanim kosztuje to 40 zł, czy 18, nieważne. Nie kupię tamtej koszuli, bo raz absolutnie sobie człowiek, każdy myśli, że mimo że tam jest taniej, to musi być gorsze. Często tak nie jest, ale z zasady, skoro to jest tanie, to to jest gorsze. Nie miejcie tanich cen. Marża musi być, narzut, nie marża, narzut musi być jakiś rozsądny, żeby pozwoliło Wam utrzymać koszty, bo koszty są niesamowite, słuchajcie. ZUS-y, podatki, pracownicy, prąd, masakra. Musicie na tym zarobić.
Najlepiej moim zdaniem otwierać w hipermarketach, aczkolwiek w dzisiejszej pandemii to się wszystko rozsypało, nie mam zdania. Dzisiaj właściwie internet rozwija. I co chciałem powiedzieć, jak już otworzycie, pamiętajcie, żebyście się znaleźli gdzie? W internecie. To też jest bardzo istotne. Musicie tam być, musicie tam być absolutnie, musicie tam być. Tak, jak będziesz miał już ten sklep swój i będziesz miał swoje towary, na pewno pojawią się handlowcy. Przyjeżdżają do Was przedstawiciele handlowi, będą Wam proponować towary. Każdy przyjedzie. I teraz zasada jest tak, dlaczego wracam do pierwszego podstawowej części, kiedy Ty jesteś inwestorem lub osobą, która zarządza tym sklepem. Ja jako szef miałem sytuację taką. Znalazłem, przerzuciłem oczywiście, znalazłem w końcu na danym sklepie, miałem kilka sklepów, kierownika sklepu. Ja byłem właścicielem i to ja dałem dyspozycję mojej kierownicy, żeby ona się umówiła i na jakich zasadach zacząłem handlować z przedstawicielem handlowym. Ponieważ muszę kupić ten towar, dogadać się na formę płatności, możliwości zwrotu towaru, reklamacji i tak dalej. Nie robiłem tego ja osobiście, bo ja załatwiałem w tym czasie, co robiłem? Inne biznesy. Bo tak ktoś słyszy, to trzeba mieć kilka biznesów, żeby mieć równowagę. I mój kierownik był upoważniony, kierowniczka właściwie była upoważniona do rozmowy z nimi, ale jak były ceny pierwsze negocjacyjne, to ja często podjeżdżałem, jak były coś większego, ustalałem, za ile on mi to sprzedaje. Miał cenę, ja mówię, halo, halo, ty mi jeszcze dasz 10% rabatu, bo to. Bo ja na przykład zapłacę ci gotówką, ale dasz mi 10% jeszcze ekstra. I oni to dawali, bo miałem środki obrotowe. Nawet, że towar zabierali, ale tak musi handlować. I po to jest przedstawiciel, po to jest kierowniczka lub ty jako handlowiec, żebyś się umiał dohandlować z przedstawicielem handlowym. Tak samo sytuacja, kiedy przychodzi klient i jest na przykład tak jak ja przychodzę do sklepu i mówię, fajny towar, fajny garnitur kosztuje 2000, ale ja bym go kupił za 1700. I co się dzieje? Że oni mi go sprzedają za 1800. Oni powiedzą 1800, może pan, ja go kupię za 1800 na przykład. I dlaczego? Bo mają wysoką marżę i oni jeszcze na tym zarobią 400. Ja tak samo miałem marżę wysoką. Pamiętacie, co powiedziałem? Towar kosztował w Żorach 1000 zł, ja go sprzedawałem 1000 za 1600. Miałem 60% narzutu więcej, więc jak ktoś mi powiedział, że 200 zł taniej, nie było dla mnie to problemu. Oczywiście moje ekspedientki miały upoważnienie na dzień dobry, żeby upuszczać do 200 zł. Jak było więcej, dzwoniły do mnie, szefie, mamy klienta, chce 250. Tak, proszę upuścić, bo ja jeszcze miałem i tak 350. Dla mnie było towar zrealizowany, sprzedany, dziękuję.
Więc ważne jest, żebyście zastanowili się, kto u Was w tym sklepie będzie tą osobą do kontaktu i do przedstawicieli handlowych, i do klienta. Waszą rolą jako właścicieli tych sklepów jest kontakt z księgową, wyliczyć wypłaty dla personelu, dla kierownika, dać premie, jakie uznaniowe, podatki płacić, ZUSy, podatki, ZUSy i myśleć nad rozwojem i dalszym rozwojem tego sklepu. To jest bardzo ważne, bo ty, patrzcie, ja otwarłem sklep w Żorach, później otwarłem w Mikołowie, a później otwarłem kolejny w dwóch hipermarketach w dalsze. Co zrobiłem? Rozwój. Miałem na to czas, bo pracownicy pracowali w każdym sklepie, a ja to miałem czas, żeby się rozwijać. To jest ważne, żebyście mieli kogoś, kto zastępuje was w tym sklepie. I ważne jest, pamiętajcie, miejsce, bo to jest 90% sukcesu. Wystrój tego sklepu, światło to jest już inne, a to jest 90% lokalizacja, w którym pracujecie to. Nie wiem, co tu jeszcze sobie zapisałem. No chyba prawie wszystko. To by było tak bardzo takie porady pierwsze ważne. Fajne, jak jeszcze powiem Wam tak, wasza nazwa też dobrze by była, żeby ona była taka fajna, żeby klient pamiętał tą nazwę, a żeby nie była za trudna. Ponieważ jak ona jest za trudna, to klient nigdy nie pamięta, gdzie on był. A jak to jest coś prostego, to zapamięta. Tak naprawdę chyba wszystko tutaj, co bym chciał powiedzieć. Tak na gorąco, nie wiem, czy mi coś jeszcze umknęło. Macie pytania, to napiszcie do mnie. Jeśli się Wam podobało, oczywiście łapka w górę, subskrypcja, jeśli kogoś interesuje, jeśli inne projekty będę opowiadał, takie w krótkich tematach, postaram się pokazać inne sposoby, może o produkcji powiem w następnym odcinku. Łapka w górę, subskrypcja, udostępnianie i wysyłajcie do mnie ewentualnie swoje pytania, komentarze, co chcecie. Fajnie by było korespondować tutaj z kimś, kto już otwarł sklep, potrzebuje porady. Chętnie, chętnie poradzę. 13 czy 15 lat to robiłem, więc wierzcie mi, doświadczenie mam duże i fajne pieniądze zarobiłem. Później robiłem produkcję już, także nie chciało mi się tego robić. Pozdrawiam Was wszystkich gorąco, cieplutko, trzymajcie się, cześć!